Jem i spalam 10 tysięcy kalorii w 24 godziny. No co jest z tym dniem dzisiaj? Coś z góry chyba nie chce, żebym robił ten challenge. Czemu? Ja nie wiem, jak ja to spalę. Nie mam bladego pojęcia. Ja zdechnę prędzej. 82 km za mną. Będzie dwa maratony, nie? Mam k***a łydkę. Skurcz.
I cię poskładał?
A zaczynamy od śniadania, ale jaki jest plan? Plan jest, słuchajcie, taki. Jem to, tu jest około 2,5 tysiąca niecałe, plus to ma 840, czyli już będzie prawie 3 koła, jak to wszystko pójdzie. Dobry start. I w momencie, kiedy ja zjem 10 tysięcy kalorii, odblokowywuję spalanie. W sensie, wiadomo, spalał będę cały czas, ale to spalanie nie będzie się liczyć. Podzielę te dwa segmenty. Najpierw jem, mam na to 24 godziny, a później przez kolejne 24 godziny będę spalał te kalorie i mam nadzieję, że uda mi się zrobić i to, i to. Jak wiemy po innych challenge'ach, to jedzenie zrobię na pewno. Nawet moim celem jest zrobić to dzisiaj do północy, żeby od północy do północy następnego dnia mieć czas na spalenie 10 koła kalorii. To mi się wydaje niemożliwe. 12:30, wjeżdża moje śniadanie i zobaczymy, jak to będzie. Nie chce mi się jeść, nie? Jestem tak ojedzony, zjadłem wszystko. W jedzeniu było około 2250 kalorii. Piczko całe ma 840. Nie mam ochoty jakoś jeść i dzisiaj jest jakby ciężki start tego challenge'u. Ale muszę podołać. Muszę teraz zrobić coś, dzięki czemu trochę lepiej będzie mi się chciało jeść zaraz. Mać. Cór elizejski trzeba będzie śmietankami dobijać na bank. Nie spodziewałem się, że będzie tak źle. <laughs> Boli mnie brzuch od razu na starcie, więc do dupy trochę. Ale to nie zmienia faktu, że nadupcamy i robimy po prostu ten challenge. Chcę jak najszybciej odblokować możliwość spalania kalorii. To będzie najtrudniejsza część tego wyzwania. Jeszcze nie wypiłem całego picia, więc niecałe 3000 kalorii mam teraz. To na 50 tysiącach kalorii to był game changer, bo to realnie to ma 1500 kalorii. I najgorsza z najgorszych rzeczy. Myśli, o których nie wspomnę, bo są bardzo nieprzychylne. Jak na to patrzę. 36. 1100 coś kalorii. Na piciu będzie najłatwiej, także biorę dwa takie soki. Ej, jak tak myślę, jak mam zjeść tylko to i tamte kilka rzeczy, to nie brzmi to tak, wiecie, nierealnie. W sensie, ja chciałem to zrobić serio jak najszybciej, czyli dzisiaj przed północą. Czyli mam jeszcze 11 godzin niecałe. Lecimy to, proszę państwa. Przyjechałem na morsowanie, żeby troszeczkę... Nie wiem, po co ja przyjechałem na to morsowanie. Ogólnie jest zimno i mi się strasznie nie chce, nie? Bardzo mi się nie chce. Ale wiem, że jak tam wejdę, to poczuję się lepiej. Organizm sobie popracuje, przepali to wszystko. Boję się wchodzić dzisiaj. Tak piździ, jest tak zimno i tak strasznie nie chcę, ale mam nadzieję, że to przyniesie owoce. Zimno. No ogólnie zimno. <laughs> Pierwsze morsowanie w tym roku zaliczone. What the fuck is that? Kończę pićko, będzie ponad 3 koła i lecę dalej. Trochę się to lepiej, jeszcze chwilę czekam, zanim pojadę. Minęła trzecia godzina. No, prawie 3100 kalorii, <laughs> jest dobrze. Podwozie mnie strasznie boli dziwnie. Ach. Już się ciemno zrobiło i został mi ostatni łyczek pićka. 300 kalorii, 5 godzin. Za 10 minut będzie 5. Ja jeszcze nie jestem głodny, a muszę uzupełnić kalorie, bo ja chciałem do północy zjeść te 10 tysięcy. Jeszcze k***a 7, byłem na tych zakupach. I jest ten pieprzony game changer, który mnie nie zapcha, który dorzuci mi 1200 kalorii prawie. Zmęczmy to!
Będzie 4122 dokładnie. Bo co najważniejsze, jutro, albo właściwie jak skończę, to mi się czas odblokowywuje, od razu zaczynam spalanie. I mam plan taki, bo przygotowałem się na to. Plan mam taki na to. Dawno nie czułem tego smaku w ustach. Nie żałuję. Jeżeli uda mi się skończyć do północy, na to liczę, to będę miał wtedy 24 godziny, żeby spalić. Jak się nie uda ogólnie, to będę robił, dopóki nie spalę dziesiątki. Oglądałem jakieś tam filmy i jakby ciężko jest spalić 10 tysięcy w ciągu 24 godzin, to wydaje mi się, że w ogóle to jest niemożliwe tak realnie, ale spróbujemy. I najpierw idę biegać, czyli od razu lecę biegać. Przed spaniem jeszcze, nie wiem, godzinę, dwie, może trzy, zobaczymy, ile dam radę. Zobaczymy też, ile spalę. Chciałbym przynajmniej, no ponad 1000 muszę mieć spalone na pewno. W dobrych wiatrach chciałbym w ogóle 2000 mieć spalone, bo rano na 8:30 jadę na aktywność, która nie jest typowo sportowa, ale będzie fajna. 450 tysięcy kalorii, ale to... Po tej śmietanie mnie brzuch boli ogólnie, teraz mnie tak zaczęło tak... A, nie fajnie się ułożyło. Nie fajnie, niby tylko dycha, ale to dalej jest dycha, no nie? Niecałe 6 zostało. Odpocznę chwilkę, no i trzeba będzie coś zjeść. W międzyczasie picia soczku, proszę bardzo. Wleciała 15-minutowa przerwa, drzemka na podłodze. Lubię spać na podłodze. Jest 19. Jak wypiję ten sok, będzie 4,5 tysiąca kalorii, czyli jeszcze 5,5 tysiąca do północy. Najptasze mleczko. Misja. Jeśli to wszystko spożyję, to będzie, słuchajcie, to będzie wtedy dobrze, bo będzie 7207. Wtedy git. Tylko jeszcze muszę to wsadzić w siebie, ale jak wsadzę teraz w siebie, robię potem przerwę i przed północą będę dobijał. Jest 19:32. K***a, let's go! O nie. Siła razy ramię, nie? Cyk. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, Cristiano Ronaldo. Proszę Państwa, solidnie 7200. Zostało 4 godziny i 2800. Nadrobiłem teraz, ale potrzebuję przerwy. Few hours later. Soczek prawie wypity, więc spoko, będzie 7,5. Wbijam wiadomo gdzie.
A siema. Jestem tak zmęczona.
Twoja energia, jak jesteś zmęczona, to jest 99% społeczeństwa na maksymalnych obrotach, kurde.
Co ty gadasz?
Na fakt, czego tak jesteś zmęczona, a ty to? Normalnie tak gadasz, zajebiste. Bo wy widzowie pisaliście mi, żebym właśnie taki odcinek zrobił, a Oliwka wczoraj mówi, że ona też mi to mówi, a ja o tym zapomniałem.
Ej, mówiłam ci dosłownie, żebyś zrobił taki odcinek. Dosłownie to ci powiedziałam. Ja to wymyśliłam i nagle to robiłam, o tym nie pamiętał.
<laughs> Zapomniałem.
<laughs>
Z jedzeniem jest luz, ja się boję to spalania. Ja od razu kończę jeść.
10 koła kalorii k***a, spalić to ja przez miesiąc tyle nie spalam.
<laughs>
Masakra.
Ale uwaga, uwaga, mam jeszcze w kieszeni coś. Żele energetyczne. W jednej takiej saszetce, co to jest? O, co to jest? No nic. Jest 157 kalorii.
Kalorie.
Zaraz zjem pierwszy.
Elo, ej, słuchajcie, Dominik poszedł po jedzenie. O Boże, jak razi.
Tato wrócił z całą krową, kurwa.
A co wziąłeś?
<laughs> Słuchajcie, wyszedłem na chwilę i stwierdziłem, że dobijam do 10 tysięcy. I wziąłem po prostu tutaj łącznie z tymi jeszcze dzikami do przetestowania 10 tysięcy kalorii, które zjem, mam nadzieję, jeszcze w niecałe półtorej godziny.
No.
Proszę bardzo.
Super, a co to był za żałosny prank z twojej strony?
Czemu żałosny?
Kurwa, Wystraszyłeś mnie, że miałeś wypadek, ja naprawdę się zestresowałam.
Spać się chciało, przynajmniej ciśnienie podniosłem delikatnie. <laughs> Testujemy te żele. Ej, dobre, to jest giga słodkie. No czuć, że to jest żel. Co więcej, wchodzi gładziutko. 3T to jest cały sok, który wypiłem w ogóle swoją drogą, bo zapomniałem powiedzieć.
Naprawdę?
Dla mnie zarąbiste, bo jakby wchodzi gładziutko. 300 kalorii przed chwilą zjadłem. Nie czułem nawet. Mimo że już nie mam ochoty jeść, ale nie czułem nawet. Ej, dobra, słuchajcie, zjadłem 3 jak masełko. Ej, dużo lepszy niż sok w ogóle. Nie poczułem nawet tego. Wiadomo, konsystencja jest taka żelowa, jakby ma to kalorie i zarąbiście. Pewnie poczuję w brzuchu bardziej, zwracając drugą stroną, że tak powiem.
<laughs> Ja pierdolę. Tak, ty zaraz tak będziesz ćwiczył, kochany.
To jest brzuchem.
10 tysięcy kalorii tak będziesz spalał.
Muszę zmęczyć tutaj ponad 1000 kalorii. Będzie mi brakować, jak to zjem, 800. Czyli tyle, ile ma duży shake, którego też wziąłem. Już nie mogę ogólnie. Realnie już nie mogę. O kurna. I później robię przerwę do północy znowu. 22 minuty zostało. I zaczynam dopiero shake'a i zdupcam stąd, żeby się przygotować. No bo wypiję go, ale o Jezus Maria, nie wiem, jak ja pójdę. Moim planem jest to, że idę najpierw właśnie biegać. Teraz tak z 2 godzinki. Ale chcę jak najwięcej spalić.
Więc...
I jak powiedziałem, tak po prostu zrobiłem. Dobra, mam pasek taki specjalny, który będzie mi tutaj liczył spalone kalorie i proszę Państwa, jest godzina 23:59. I oficjalnie ostatni łyk shake'a. 10 tysięcy kalorii w 11,5 godziny, ale k***a. O właśnie, to jest mały kłopot. Ale teraz gorsza część tego filmu, czyli muszę spalić dychę w 24 godziny i mam czas do północy. O skur, jaki duży. Minęło pierwsze 12 minut, pierwsze 100 kalorii, ale od razu nagrywam wam update. Ogólnie dramat, tak mi wszystko bulgocze w brzuchu. Jestem taki... <coughs> O, dokładnie, dosłownie taki. Jest strasznie ciężko i tak nieprzyjemnie. Czuję się gigantycznie niekomfortowo. Ale według mnie to, co teraz robię, jest giga ważne, że przed spaniem spalę na przykład właśnie kilka koła kalorii, bo mój organizm będzie miał czas odpocząć, troszeczkę przeboleć 10 tysięcy, które zjadłem. No i zrobić ten challenge, który w sumie nie jest taki łatwy, jest w cholerę trudny. Ale jak w 12 minut spaliłem 100 kalorii, to jest do zrobienia. Ale cholernie ciężko. Ale jest chujowo ogólnie. Minęło 3 km z hakiem w sumie i mi organizm nie wytrzymał. Tak mi bulgotało, że mnie zwróciło dosłownie, po prostu mnie zwróciło przez to bieganie i mocniejszy wysiłek. Fatalnie ogólnie, fatalnie. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak źle, ale po 3 kilometrach zabulgotało mi, zabełgotało wszystko w brzuchu i do dupy. Ale lecę dalej, nie? Muszę mniej więcej pobiegać gdzieś do trzeciej chyba, żeby dobić w ogóle 2 koła kalorii. Na jutro wstaję przed 8, ale teraz nie wiem, ile mi się uda zrobić. Lecimy dalej, no ale biegnę. Let's go! Nie muszę, ale chcę. Hej, no na dupca, minęła pierwsza godzina. Realnie spoko, ale mam inną rzecz do zarzucenia bardzo ciekawą. Bo jak widzicie, jestem na rynku, dobiegłem na rynek krakowski, ten piękny, uwielbiam go. Jest sobota, pierwsza w nocy, a ja tu, uwaga, dobiegłem. Nie ma imprezy, jest sport, jest spalanie kalorii. Zmieniło się. Tam się w kolejce stało czasem. Ale nie, teraz nie. Bulgocze mi dalej w brzuchu cały czas jest tego, ale czuję się coraz lepiej. Normalnie, sobota wieczór w nocy, a ja bieganko nie na imprezie. Ale spokojnie, wczoraj byłem na mieście.
Zrobiłem jeszcze kółko na błoniach. Jest pierwsza 30 i 1000 kalorii, czyli słuchajcie, półtorej godziny 1000 kalorii razy 10 to by było 13 godzin, ale za 13 godzin nie jestem w stanie takiego wysiłku podjąć. Nie ma opcji. Wracam już do siebie, zrobię jeszcze jakąś pętelkę pewnie gdzieś. 13 km za mną, tempo jest słabe, a już się lepiej czuję. W sensie nie jest git, ale jest z nami spoko. I wracam już powoli w moją stronę do mieszkania, bo wstaję jutro, bo lecę na aktywność strony, która będzie deczko ciekawsza niż bieganie. Albo nawet dużo ciekawsza niż bieganie. <coughs> Wróciłem. Jest godzina za 7 trzecia, a kalorii 1878. O, 9 nawet skoczyło. Maksymalne tempo 2:17, coś tu się k***a im Niemożliwe, że tyle było. Aż takiego speedrunu nie zarąbałem. Ale proszę państwa, na wieczór zrobiłem sobie 23 km z hakiem. No, taki półmaraton na gigadynce. O, idę się kąpać, spać. Jaka jest sytuacja poza tym, że jestem k***ko zmęczony? 3:10. I teraz tak, no nie mam na sobie, wiecie, tego co mierzy. Muszę obliczyć teraz, jaka jest jakby moja taka podstawowa przemiana, którą taką spalam, wiecie, na co dzień, no nie? Czyli jakbym nic nie robił, leżał, spał, no to po prostu ile będę spalał i będę doliczał te kalorie obliczone mniej więcej. Podczas snu średnio 70 kalorii na godzinę, to w cholerę w sumie. Czyli jak będę spał teraz, no 4 godziny szarpnę chyba, no to spalę, no niecałe 300 kalorii spalę podczas tego snu, który teraz będzie. Kiedy będę spał, no to mogę policzyć, no to już nawet te to senne niech będzie mniej niż więcej, żeby sobie nie doliczać, nie będę, jak będę doliczał mniej niż więcej, na wszelki wypadek, żeby to po prostu dowieść, słuchajcie. Jak widać, ja już dyntka i to solidna. <coughs> Kładę się spać, <coughs> lecę spalać kalorie podczas snu. Ja pierdolę. Kurwa, w śnie, śpiąc, sobie pomyślałem, że za długo śpię, nie wiem czemu. Wstaję, 10:38, budzik mi zadzwonił. Albo zadzwonił, nie słyszałem. Ja pitole! Zaspałem na to, jakie to jest gówno. Miał być ASG ze świeżym. Czyli wiecie, takie strzelaninki, takie wiecie, tam po prostu byłoby dużo biegania i tak dalej i zajebiste. Ale nie, nie zadzwonił mi budzik. Patrzcie, był ustawiony, 7:42. What the fuck? Jezus Maria, i najgorsze jest to, że zmarnowałem 3 godziny. Ja pitole, ja pitole, ja pitole, kurwa! Muszę ogarnąć, co się dzieje i wymyślić teraz na szybko plan, co zrobić, żeby spalić te kalorie. Nie dość, że zaspałem, teraz kurwa aplikacja się nie chce włączyć. Aplikacja się nie włącza. No co jest z tym dniem dzisiaj? Lubuga. Ale przez sen, przez to, że spałem dłużej, no to łącznie mam teraz spalonych kalorii 2,5 tysiąca. Tylko że kurna, teraz mi się aplikacja nie chce włączyć. What the fuck? Co jest z tym dniem nie tak? Coś z góry chyba nie chce, żebym robił ten challenge. Czemu? Jest turbo problem, bo cały czas ją wydupca, patrzcie. Ja pitole, ale gówno, jakby to jest... Wyłączam telefon, usuwam aplikację i cały czas to wydupca. Ale czemu ta aplikacja? No kurwa Madzia, muszę iść spalać kalorie, nie mam czasu tego ogarniać. Jakie to jest p***lone gówno największe, no. Nie polecam ogólnie. Zostało mi 13 godzin, żeby to zrobić. 7,5 tysiąca kalorii do spalenia. Ja pierd... Nic się nie układa dzisiaj z rana. Sytuacja delikatnie opanowana, wyszedłem z domu i słuchajcie, mam balast ze sobą, zbędny. Idę z buta na squasha w takim razie. No muszę spalać te kalorie. Plecy w ogóle mnie bolą po wczoraj. Ej, nic się nie układa dobrze, jakby wszystko jest źle. Spodziewałem się takiego poranka fatalnego. Ja pitole. No ale słuchajcie, no co by nie było, trzeba grindować, trzeba walczyć i nie ma opcji odpuścić, tak? Więc lecę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy marszu z obciążeniem małym. Jest strasznie do dupy, jest zimno, jeje cholernie. Mam przemarznięte ręce, bo nie mam rękawic, akurat debil jestem. No fatalnie, ogólnie szczerze fatalnie. Nie lubię narzekać pod względem takich, wiecie, że idę kurna i w sensie nadupcam, zrobiłem już wam mówię ile, niecałe 6 km i spaliłem na ten moment 360 kalorii. No to tempo jest słabe, w sensie spalania musi być większe, ale ja idę na tego squasha. No to nie biegam teraz, bo jak będę, moje nogi by czuły się tak jak wczoraj, na squashu nie dałem 100% siebie, a wtedy byłbym w dupie, jeżeli chodzi o kalorie, bo na squashu mi się wydaje, że nadrobię troszeczkę. Mam nadzieję taką. Mój plan jest teraz taki, że jest 12, squasham na 15, idę coś zjeść, z buta oczywiście, później idę już prosto na squasha, zostawiam rzeczy, pójdę się chwilę przewieźć, żeby trochę dopalić kalorii i się dogrzać na squasha. Ogólnie mały, szybki update przy 3000 kalorii spalonych. No niedużo w sumie, jak na to, że jest prawie 13 i zostało mi 11 godzin. Jestem znowu na rynku w Krakowie i jest tyle ludzi. Strasznie lubię to, że to miasto żyje, tu się dzieje po prostu. O kurna. Miasto gołębi. Pozdrowienia dla Malwinki, bo ona lubi gołębie. Ja nie lubię pigeonów. Jedzonko, cyk, elegancki viral. Jestem już głodny. Wszedłem po tych schodach i normalnie mi się słabo zrobiło, że jestem zmęczony strasznie i głodny, więc dobrze będzie zjeść. Ja nie wiem, jak ja to spalę. Nie mam bladego pojęcia. Ja zdechnę prędzej. Ale mam nadzieję, że się uda. Bardzo.
Smacznego.
O kurwa. Dzięki, Siemka. Wziąłem na wynos i lecę dalej, bo nie ma czasu po prostu. Bo w półtorej godziny spaliłem tylko 600 kalorii. O, do dupy, k***a, będzie to strasznie ciężkie. No ale będzie grind i zobaczymy, co się stanie. To raz, a dwa, przed chwilą podeszła do mnie dziewczynka i zapytała, czy pan jest palionem. No kurwa mać. Ja rozumiem, że mam podobny zarost i tak dalej, ale czy ja wyglądam naprawdę jak palion? No ja no ale no trudno. Nic z tym nie zrobię niestety, ale słuchajcie, lecę dalej, lecę na tego squasha, w stronę squasha, żeby spalić jak najwięcej. No marzy mi się, żeby po squashu było plus 6000, nie? Ej, ale pigeonów dużo, nie pigeonów, kurwa, to są te łabędzie, ale zajebiście wygląda. Już mam blisko na tego squasha, a mam jeszcze godzinę 50 do 15. No liczę, że dobiję przynajmniej do 4000 z hakiem. Za godzinę 14 dokładnie mam gierkę. Idę pobiegać jeszcze. Spalony 3460. Fajnie, jakbym tym bieganiem dobił tak no ponad 4 koła na pewno, no nie? No ponad 4 koła, żeby było. No to będzie w miarę git, ale już jestem zmęczony strasznie. No i łącznie w nogach mam już 38 prawie kilometrów, więc w sumie trochę bieganie już będzie na pewno ponad maraton. No i lecę spalać to gówno. Wracam za godzinę około. Wróciłem. Godzina 14:53. Delikatnie ponad 4 koła. Ja na squashu nie spalę dwójki, no to będzie p***a. Jestem na squashu, siema Patryk.
Cześć.
Słuchaj, będziemy napisać 2 godziny, a ja robię stary odcinek, że spalam kalorie i chcę w 24 godziny spalić 10 tysięcy.
No to idealny sport, nie?
Tylko że jestem tak Słabo mi się robi teraz.
Spoko, spoko, wymęczę cię jeszcze bardziej.
Ja sam nie wiem, jak będzie to wyglądało, jak chcę spalić to ze 2000. Nie wiem, czy to jest możliwe. Jest, no.
Tu? Jest to możliwe.
Stoimy pod żabką i to jest możliwe!
Jest możliwe, ale to musi być giga tempo i giga ten, no nie? Więc zobaczymy.
Ile musisz palić?
Changer. Dyszkę.
Na luzie.
No.
Dasz radę.
No. 46 km mam już w nogach. Zmęczony jestem delikatnie. Jak wejdzie rywalizacja, wejdzie na skosia, to czuję, że się rozgrzewa.
No, na luzie. Damy radę.
Znaczy ja rozgrzany już jestem. No to lecimy. O! Widać, że Patryk grał coś w kosza ogólnie. Czuję się strasznie ciężki na nogach. Nie mam mobilności w ogóle. To, że mam tyle kilometrów w nogach, robi k***a robotę. Jakiś zakładzik? O sety, kto więcej wygra? No na przykład.
Wymyśli się za chwilę, nie?
Wymyśli zaraz o co? A zobaczymy, kto więcej setów ugra. Przez 2 godziny. Sytuacja po 4 setach. Wygrywam 3-1, ale ciężko, ciężko jest. Mam dyntkę straszną i sprawdzamy, ile spaliłem kalorii po 20, do około 20 minutach, nie? Mniej więcej. 288. Wcześniej odpaliłem, jeszcze na rozgrzewkę odpaliłem, jak się ruszałem. Czyli w pół godziny niecałe 300, szczerze Mam nadzieję, że z czasem będzie więcej, bo jak będzie tylko tyle, no to dupa. Bo to nie idzie na 1000 w ogóle. To idzie ledwo na 600. Niedobrze. Zakład czy jednak bez zakładu po?
Mam już swoje osi, jedziemy dalej z zakładem.
To o co gramy? Kto stawia squasha? Tylko od zera zagramy, od zera.
Kto stawia z kosza?
No i let's go. Słuchajcie, gramy od zera, to było taka, wiecie, prolog, prolog, 0-0, teraz zaczyna się prawdziwe granie. 3-1 dla mnie od nowa, ale teraz dwa ostatnie sety na przewagi i to ciężko. Ja już opadam z sił. Uwaga, ile spalonych. Kurwa, mało.
Ile masz?
573. Powinno być 700 teraz już przynajmniej. Albo więcej. Ej, dupa, no to dupa, jak squash mnie nie uratuje, to może być ciężko z tym challenge'em. Może później zacznę więcej spalać, będę bardziej zmęczony. Słuchajcie, przerwa, już zostało 50 minut, 5-3 dla mnie.
Jeszcze odrobię, jeszcze odrobię, jeszcze jest czas.
Kurwa, ciężko. Jeszcze muszę na się nos zjeść, bo ciężko już. Zobaczymy jak kalorie. Tylko 770 do chuja. No trudno, lecimy dalej. 5-3 dla mnie. Słuchajcie, to 9-4 wygrywam, a Patryk tak.
Ty mnie rozwalasz fizycznie.
Fizycznie go rozwalam. Słuchajcie, to jest akurat ewenement, jestem w chuj zmęczony. Jest dobrze, tylko nie jest dobrze z kaloriami niestety.
On jest po całym dniu sportu i tak mnie rozp***a fizycznie, kondycją.
Ej, jest 1100 prawie.
Dobrze jest.
Lepiej, teraz trochę lepiej, trochę.
Dobrze, a jeszcze masz 20 minut grania.
11-7, zakładzik wygrany. Ja jestem zmiażdżony, nie?
Ja tym bardziej, a co dopiero ty.
Ej, ciekawe ile się robi metrów albo kilometrów, jak się gra w skosza.
Dystans mam 6,4, 6 km 4.
Ale to od squasha nie.
A to jest cały dzień, ale nie zrobiłem cały dzień dużo.
Cały dzień. Chodziliście dużo?
Nie, w ogóle.
To co byśmy tu zrobili z 4 kilometry?
No.
What the fuck?
Biegasz tam i z powrotem od ściany do ściany, nie?
No tak, no tak. Ej, ale 4, 2 godziny przez 4 kilometry?
Na 100%, bo ja nie zrobiłem 7000 kroków cały dzień.
Nie no, to na pewno. Ej to dużo. Ale sprawdźmy, ile spaliłem. 1400 niecałe. To jest zbyt mało niż chciałem.
Wiem.
Nie wiem, gdzie nadrobię te 600. Zostało mi 7 godzin challenge'u, a do tej pory przez 17 paliłem niecałe 5,5 tysiąca, 5481 dokładnie. I przeszedłem w sumie i przebiegłem 51 km mam w nogach. Ale muszę zrobić drugie tyle, żeby spalić praktycznie.
Przynajmniej.
Jest dyntka, bo tak, zapał mnie skurcz w lewej łydce na squashu. Ciężko, jestem w cholerę zmęczony, ale mam ostatnie 7 godzin. Plan jest taki, że maszeruję stąd na siłownię i na siłowni już w ciepełku będę biegał. Doleciałem na siłownię, w sensie takim marszobiegiem i sprawdźmy kalorie. No ogólnie chujnia, bo jest 18:24, ja zrobiłem niecałe 8 km i spaliłem niecałe 800 kalorii. Nic z tym nie zrobimy, bo trzeba grindować. 5,5 godziny, żeby dobić. No ogólnie chyba niemożliwe, nie? Już mam taki skurcz w łydce, że mi nogi odmawiają posłuszeństwa. Lecę działać. Ustawię tempo 9 na godzinę, jeżeli to tempo wytrzymam w ogóle przez godzinę, spróbuję pierwszą godzinę tak powiedz, to powinienem spalić 700 kalorii, mam nadzieję. Wtedy jestem w stanie to nadrobić, ale nie wiem, czy będę w stanie to zrobić, bo już mam w nogach, ała, prawie 60 km. Przejebane. Kurwa, musi się udać. Strasznie będę żałował, jeżeli to przez mój błąd, czyli nie w stanie po prostu tego nie zrobię. Lecimy. Jak wytrzymam godzinę, to gold.
I got a whole lot of cheese on my knots. Look at they covered in garlic. That mean that money it felt like a pizza. I get it and split with my partners. Look here, I'm moving with flavor. My business, you can't even.
W godzinę zrobiłem 8,6 km. To jest taka długa, że chuj, nie? W godzinę spaliłem 784. Zostało 4,5 godziny. O ja. David Goggins mówi tak. Nie zatrzymuje się, kiedy jest zmęczony, tylko kończy, kiedy kończy, czy coś takiego. Bo już nie jestem w stanie się wysłowić, nie? Ale też tak zrobię. Jestem już zmęczony od kilku godzin. Ale jak skończę, dopiero jak skończę, k***a. I dobiję te 10 tysięcy kalorii. 76 km już mam zrobione. Nigdy k***a tyle nie zrobiłem. A jeszcze mam równo 3 godziny, żeby napierdolić, więc jest dobrze, nie jest źle. Co więcej, już niedługo w filmie pojawią się goście. I wyobraźcie sobie najlepszą motywację na świecie, jaka może przyjechać. Masz teraz 2 sekundy na wyobrażenie najlepszej motywacji na świecie, która może przyjechać. 8160 pierdolone 2. Już teraz niecałe 3 godziny, żeby spalić delikatnie ponad 1800 kalorii. Nie no, to jest hit, nie? O, ten to cały czas mam ze 130. Nie chcę teraz biec, nie mam siły biec ogólnie. Przejdę się i zobaczę, ile spalę 45 minut do 22. Włączam marsz i lecę, zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, masz mił oficery, 5, 6, 7, 8, post i mobil nie jest łoczem. Komandosi.
I can't take no loss, huh. I don't even know what it costs, huh. I hit the ground then it go off, yeah. Hit the ground then it go off, yeah.
22. Mam dość. 82 km za mną. Będzie jebane dwa maratony, nie? To jest ogólnie. Nie mam siły. Nie chce mi się już. Głodny jestem. Nic mi się nie chce. I zostało równe, praktycznie równe 1200 kalorii. Biegnę i nie wiem, jak biegnę. Biegnę i normalnie płaczę. Patrzcie, obijam się cały czas, bo nie jestem w stanie wycyrklować. Tu tak samo. Strasznie źle, ale nie zatrzymuję się. Idę teraz przespacerować się chwilę. Dosłownie chwilkę, żeby po prostu nie siedzieć na dupie. Żeby cały czas coś palić. Moja przerwa dobiega końca, ale na tej przerwie szedłem i zrobiłem 1 km 150 metrów. Zostało 1050 kalorii i godzina 45. Jak ja nie wiem, jak ja pociągnę, nie wiem, ja nie wiem. Proszę Państwa, 84 200, dwa maratony i niecałe 22,5 godziny, dystans w sensie, wiadomo. I niecałe 1000 kalorii jeszcze do spalenia. Ja kuleję już od dawna, nie mogę. Proszę Państwa, szybki toalet wleciał i zostało 758. Naprawdę jest końcóweczka, jest gigantyczna końcóweczka. Jeszcze godzina 15 i 86 km już zrobiłem. Jak wam mówiłem o motywacji, której sobie nie wyobrazicie najmocniejszej w świecie, to patrzcie, jaka przyszła.
Dobry, dzień dobry.
A, jest skład!
Ej, ja mówiłam na swoim tym przygotowaniach na 2026, że zacznę chodzić na siłownię. No to k***a jestem, nie?
No i zapraszam.
Styczeń! Jak umieram.
Dla ciebie wsparcie.
O, ja pierdolę, dziękuję. <coughs> Zdycham jak skurwysyn.
Serio?
Nie mam siły już na nic. Mam w nogach od północy. Zgadnijcie ile kilometrów.
Kurde.
40? Czy więcej, czy mniej?
60.
86.
86?
O kurwa.
Ej, ogólnie wiesz, jaka to jest trasa? Jak ode mnie z Żar do Zielonej Góry dwa razy jakby w jedną i w drugą stronę do galerii.
Dwa maratony. Dwa maratony.
Domin, to jest pojebane, co robisz ogólnie.
Ponad. Ogólnie. Kuleję od dłuższego czasu.
Ej, właśnie miałam mówić, że widać, jak idziesz, co nie?
Kuleję jak skurwysyn. Mam już ponad 100 tysięcy kroków ogólnie też. Nie mam krokomierza, ale 100% ponad 100 tysięcy.
A
Została godzina 10 do północy i 740 kalorii.
tak mało?
Uda się.
Ej, nie gadaj, że to zrobisz.
10 około.
Ej, czekaj, ty 10 koła zjadłeś i 10 koła musisz spalić.
Zrobię to.
Ej, to jest przekot, nie?
Zajebiście. No.
Jakby nie znam drugiego takiego człowieka, który odwala takie akcje.
A co jest śmieszne w ogóle? Tutaj i na moim pasku pokazuje takie samo tętno. Nie wiem, jak to kurwa mierzy.
Twardy chłop, zawsze do końca.
Ogólnie mam od squasha od 17 mam kurwa rozjebaną łydkę.
Czemu? A co się stało?
No. Skurcz.
Skurcz?
No.
I cię poskładał?
Przy tylu kilometrach.
No tak.
No. Proszę państwa, 657 zostało i godzina 4 minuty. Ja p***dolę.
Dasz radę. Zrobisz to.
Dobrze, przyjechałeś się, bo ogólnie psycha mi się dała, nie?
Ej, my ci nie pozwolimy tego nie zrobić.
O kurwa.
Godzina 23:47, a temu panu zostało, uwaga.
Niecałe 100 kalorii, kurwa, niecałe 100. Zrobiłem 92,5 km w 24 godziny, w tym 2 godziny squasha. To jest grubo ponad 100 koła kroków. Nie wiem, czy to nie jest nawet rekord YouTube, jak chodzi o 24 godziny kroków. Tylko nie liczyłem, więc nieoficjalny, ale myślę, że mam około 120 tysięcy nawet, z lekkim hakiem. I zaraz kończę ten pierdolony kurwa Karo.
Już nie może się wysłowić. Ej, to ja mam dla ciebie następny challenge na odcinek. Pobijasz rekord YouTube'a kroków.
24?
No.
Dajcie znać widzowie, czy chcecie.
Ej, a dobra, a skala bólu od 1 do 10 nóg.
No, nóg?
No.
Nie czuję, Aha.
Serio? A coś boli?
No łydka od 17.
Ja pierdzielę. Ej, gościu jest mocny.
OG Śliwa, z tego co widziałem, zrobił 7,5K. No myślę, że jestem pierdolonym królem w tej kwestii, ale pozdrawiam oczywiście. O kurwa, przy końcówce dosłownie miałem skurcz w łydce. Zostało dosłownie 70 coś i kurwa skurcz w łydce, czajcie to, ała!
Ej, na ostatniej prostej.
O, ej kurwa, ale bez jaj. A, nie no, pójdę, ale kurwa, 10 minut, słuchajcie. Przed czasem jestem jeszcze, więc kurwa dopierdolę, ale kurwa, taka końcówka z... Ej, realnie boli.
Ej, nie wierzę, że na sam koniec, nie? Boże, jaki biedny.
Jakoś... Kurwa.
On nie miał kur... A, chociaż dobrze, że teraz, a nie wcześniej. Ale challenge.
Jest siła. Ten człowiek to robi.
A, myślałem, że to jest niemożliwe, nie? Ej.
Nie.
A słuchajcie, zostało 5 minut do końca czasu. Skurcz pójdzie. I ostatnie, uwaga, 10 kalorii.
Ile?
Ała!
10 kalorii.
Zajebiście, ej, jestem tak dumna z niego, że to jest niesamowite, nie?
Ja też, ej, szczerze, szok, żeby takie coś zrobić.
No. Nicole daje mi motywację do ćwiczeń, naprawdę.
Let's go.
Jakby dzięki Domin, <laughs> dzięki, po prostu tak ci powiem.
Ej, nie no, inspiracja ogólnie. Naprawdę, niesamowite.
Tak!
O, jeszcze na zakończenie filmu przebitka, przebitka.
Dawaj to! Gdzie są te dupeczki?
5 kalorii.
Ile?
5. Dobra, słuchajcie, 2 kalorie widzowie.
Kalorie, 2 kalorie.
I final!
Kwolczi! Dobrze! Kwolczi, kwolczi, kwolczi!
Chodzi, chodzi, chodzi!
Dararara, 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 kwolczi!
Wtorek 16 za tydzień.